Jesteś handlowcem, napędem firmy, głównym kontaktem z klientem. Kalendarz wypełniają spotkania i zaplanowane rozmowy telefoniczne, a brakuje czasu na przygotowanie ofert i raportów z codziennej pracy. Nie wiesz, ile brakuje do realizacji targetu, a dodatkowo zapomniałeś skontaktować się z klientem, który był blisko finalizacji zamówienia. Znam te problemy i zapraszam do obejrzenia tego vloga. Nazywam się Marta Kaźmierska i pokażę, jak system C R M pomoże organizować Twoją pracę. Na początek bardzo ważna uwaga. Pamiętaj, że system C R M to nie jest system kontroli. Oczywiście szef, dyrektor handlowy analizują podjęte działania sprzedażowe na podstawie danych, które gromadzimy w systemie, ale robią to, aby usprawnić działanie całej firmy. Jako handlowiec na pewno rozliczany jesteś z targetów finansowych. Potraktuj system C R M jako rozwiązanie, które pomoże Ci realizować zaplanowane cele finansowe, osiągać lepsze wyniki sprzedażowe. Prawda jest taka, że w dobie rozwoju technologii przybywa nam obowiązków. Więcej projektów przypisanych do nas, więcej zadań do wykonania, maili, które czekają na odpowiedź, czy ofert do przygotowania. Łatwo jest zapomnieć o jakimś kontakcie z klientem, o zaplanowanym zadaniu, że mamy wysłać jakiegoś maila, czy przygotować umowę. Masz kilkudziesięciu, kilkuset klientów pod swoją opieką, a cały czas napływają zapytania od nowych potencjalnych klientów. Nie sposób jest zapamiętać wszystkich przeprowadzonych rozmów, czasem zapominamy też o zaplanowanych zadaniach. Gdybyś korzystał z systemu C R M, mógłbyś krótko zanotować, o czym z klientem rozmawiałeś i na co z klientem się umówiłeś. System przypomni Tobie, kiedy powinieneś skontaktować się z klientem, wysłać do niego maila, czy spotkać się z nim. Nie traktuj tego jako dodatkową pracę, tylko jako działanie, które pomoże Ci budować lepsze relacje z klientem, osiągać lepsze wyniki sprzedażowe. Jeśli zanotujesz sobie na przykład pod kartą klienta, jakie klient ma potrzeby i z jakimi problemami się zmaga, a czasem nawet mniej biznesowe informacje, jak to, że klient jedzie na urlop do Włoch. Czy nie lepiej poprowadzisz kolejny kontakt, jeżeli zaczniesz rozmowę od pytania, jak przebiegł urlop, a dopiero później, że rozmawialiśmy ostatnio o tym, umówiliśmy się na to, więc dzwonię z odpowiednią propozycją. Przy dużej ilości kontaktów z klientem nie jesteśmy w stanie zapamiętać tych wszystkich informacji, nie jesteśmy w stanie pomieścić ich w głowie. Korzystając z C R M-u, masz wszystkie dane o kliencie w jednym miejscu. W szybki sposób możesz się przygotować do rozmowy, analizując poprzednie działania podjęte z klientem. Zobacz, jakie dane znajdują się w karcie klienta. Przede wszystkim są to dane kontaktowe, takie jak osoby, ich maile, telefony.
C R M może być również połączony z systemem E R P. Wtedy w tym miejscu, w karcie klienta, masz też informacje o rozliczeniach z klientem, widzisz, czy nie zalega z płatnościami lub jakie obroty wykonuje z Twoją firmą. Dalej mamy wgląd do wszystkich dokumentów klienta, zaczynając od ofert, poprzez zamówienia, faktury, płatności. Możesz zweryfikować, wchodząc w dany dokument, co ostatnio klient zamówił i w jakiej cenie. W zakładce atrybuty masz dostęp do wszystkich pól, które opisują klienta. Pomagają go też odpowiednio stargetować. Na przykład są to pola jak opis klienta, gdzie znajdziesz informację, czym się klient zajmuje. Kolejne pole takie jak potencjał, na jaki produkt czy usługę, którą oferujemy, jest klient potencjalny, jak dużą jest firmą. Ale możesz tu też wprowadzić własne pola, własne atrybuty, które są potrzebne Twojej firmie do segmentacji klienta. Na podstawie tych atrybutów możesz również ustawić grupę do mailingu masowego. Kolejna i myślę, że najważniejsza zakładka w karcie klienta to zakładka zadania i zdarzenia. Tutaj masz wgląd do całej historii kontaktów z klientem. W kilka sekund możesz zweryfikować, co z klientem zostało ustalone i jakie działania względem niego były podejmowane. C R M możesz również zintegrować swoim serwerem pocztowym. Masz wtedy skrzynkę mailową wprowadzoną w systemie. Możesz maile wysyłać, odbierać. W zależności od konfiguracji te maile mogą się automatycznie łączyć z kartą klienta. Wystarczy, że w karcie mamy osobę wprowadzoną z adresem mailowym lub można też te maile łączyć ręcznie. Wchodząc w maila, możemy powiązać tego maila z firmą, z szansą sprzedaży, z ofertą, z jakimś zaplanowanym zadaniem. Dzięki temu w zakładce maile w karcie klienta możesz w łatwy sposób przeanalizować całą korespondencję z klientem. Zobacz, jaka to jest oszczędność czasu. Nie musisz się logować do innego narzędzia, aby odczytać czy wysłać maila, a przede wszystkim nie musisz przeszukiwać skrzynki mailowej, aby odnaleźć maila, którego wysłałeś do danego klienta. Teraz pokażę, jak system C R M pomoże organizować Twoją pracę. Omawiając wcześniej kartę klienta, wspominałam o możliwości planowaniu zadań z klientem. Na przykład możesz zaplanować, że masz się z klientem skontaktować, spotkać czy wysłać mu ofertę. Takie zadanie dodajemy pod kartą klienta. Podpina się ono pod tą kartą klienta, ale zapisuje się też w kalendarzu pracy. Dzięki temu w kalendarzu masz wszystkie zaplanowane działania zapisane w jednym miejscu. Co najważniejsze, nie musisz o nich pamiętać, nie musisz zapisywać ich w głowie. System przypomni Tobie, że masz umówione spotkanie, że masz umowę do podpisania czy maila do wysłania. Możesz też pobrać aplikację mobilną na telefon. W aplikacji również masz listę swoich zadań do wykonania, oczywiście z danymi klientów. Na co jeszcze poświęcasz swój czas?
Oczywiście na przygotowanie ofert czy zamówień dla klienta. Zobacz, w C R M-ie masz dostęp do bazy produktów i usług. Może to być baza produktów, która jest bezpośrednio prowadzona w C R M-ie lub może być pobrana z programu handlowo-magazynowego, z którego korzysta Twoja firma. Nie musisz tracić czasu, aby dzwonić do firmy, żeby zweryfikować, co jest na stanie i w jakiej cenie. Masz zawsze do tego dostęp. System działa przez przeglądarkę internetową w terenie, więc w jakim miejscu się nie znajdujesz, masz dostęp do informacji o ofercie produktowej, o cenach, o stanach magazynowych. W systemie możesz w łatwy sposób przygotować ofertę. Nie musisz uzupełniać Worda, nie musisz tam wklejać produktów, nie musisz doklejać zdjęć, wyliczać ręcznie ceny, bo system zrobi to za Ciebie. Aby dodać ofertę, wchodzimy w kartę klienta, w zakładkę dokumenty i stwórz ofertę. Wybieramy takie dane jak data realizacji oferty, forma płatności. Jeżeli chcemy dodać produkty, stajemy na pozycji, wpisujemy kod czy nazwę produktu i spójrz, że od razu system nam podpowiada dany produkt. Możemy też wybrać produkty z listy. Wybieramy dodaj produkty z magazynu. System przenosi nas do magazynu. Wybieramy produkty, które chcemy dodać na dokument i przenieś na dokument. Co najważniejsze, spójrz, system sam wylicza cenę. Uwzględnia też politykę rabatową przypisaną do klienta. Oczywiście, jeżeli masz uprawnienia, możesz też przyznać swój rabat klientowi lub możesz po prostu tutaj cenę wpisać z ręki. Na szablon P D F możemy pobrać zdjęcia, opisy produktu, które dodane są w karcie produktu bezpośrednio w systemie. Jeżeli masz integrację z kontem mailowym, możesz bezpośrednio wysłać ofertę z systemu. Wybieramy Wyślij ofertę i spójrz, załącznik jako dokument P D F oferty podpina się automatycznie do tego maila. Tworzenie takiego dokumentu zajmuje tak naprawdę czasem kilka sekund, minut, a nie pół godziny, tak jak to zajęło Ci pewnie do tej pory. Co więcej, masz wszystkie oferty, które złożyłeś klientowi w jednym miejscu. Zawsze możesz wrócić do poprzedniej oferty, nie musisz tego szukać po wysłanych mailach, po jakichś folderach zapisanych w różnym miejscu na komputerze, tylko wszystko masz pod kartą klienta. Jeżeli klient zdecyduje się na zamówienie, wystarczy wejść we wcześniej złożoną ofertę i spójrz, w kilka sekund możesz stworzyć zamówienie dla tego klienta. Kolejny moduł, jaki chciałabym omówić, to szanse sprzedaży. Jeżeli Twój proces jest etapowy, długoterminowy, to na pewno ten moduł usprawni Twoją pracę. Spójrz, mamy w systemie proces sprzedaży podzielony na poszczególne etapy. W jednym miejscu widzisz wszystkie swoje potencjalne leady.
Widzisz, na jakim są etapie, czy masz z nimi zaplanowane zadania, czy są one wykonane na czas. Te czerwone ogniki sygnalizują, że mamy jakieś przeterminowane zadanie. W tym miejscu dodajemy nową szansę. Jeżeli klient istnieje już w bazie, to jeżeli zaczniemy pisać jego nazwę, system podpowiada, że taki klient jest już wprowadzony do bazy. Jeżeli tego klienta nie byłoby w systemie, z tego miejsca możesz dodać szansę, możesz też stworzyć kartę klienta i wprowadzić osobę kontaktową. Klikając dwa razy na daną szansę, wchodzimy do środka szansy. Wszystkie sprawy związane z tym tematem sprzedażowym masz w jednym miejscu. Od przeprowadzonych rozmów z klientem, poprzez złożone oferty czy zamówienia. Możesz też zaplanować zadanie, które będzie połączone z szansą i z klientem, a które pokaże też się w kalendarzu pracy. Widzisz również informację, jaka jest potencjalna wartość transakcji i kiedy klient powinien się zdecydować. Na widoku wszystkich szans mamy również informację o wartościach szans na poszczególnych etapach. W tym miejscu system pokaże Tobie, ile tematów zrealizowałeś w danym miesiącu, w danym okresie i o jakich wartościach. Ale również system pokazuje tematy, które są do zamknięcia na przykład w danym miesiącu. Jeżeli wcześniej w szansie sprzedaży uzupełniłeś pole spodziewana data zamknięcia i wartość szansy sprzedaży, na tym widoku zobaczysz, jakie tematy powinny się zrealizować w najbliższym okresie. Czy takie dane nie pomogą w realizacji targetów? Oczywiście, że tak, bo masz informację, jeżeli brakuje Ci do targetu, z jakim klientem możesz się najszybciej skontaktować, aby ten target zrealizować. Możesz też skorzystać z widoku listy szans. Mamy tutaj w jednym miejscu tematy wygrane, przegrane, od razu też informacje o wartościach tych szans, także w łatwy sposób możesz też przeanalizować na liście szans podjęte działania sprzedażowe. Odnośnie realizacji targetów. Czy nie często masz problem z weryfikacją, jaką część zaplanowanego targetu już zrealizowałeś? Spójrz, w C R M-ie na pulpicie pracy możesz wyświetlić widget Moje cele. Masz informację, jaki był zaplanowany target finansowy na dany miesiąc czy kwartał oraz informację, jak procentowo i finansowo wygląda jego realizacja. Nie musisz tego wyliczać w osobnych Excelach, nie musisz dzwonić do firmy, żeby to zweryfikować. Masz te informacje na swoim pulpicie pracy. Na koniec tego vloga chciałabym wspomnieć o dwóch modułach, które niewątpliwie mogą pomóc w Twojej pracy. Mianowicie chodzi o komunikator i mapy w systemie. W systemie wbudowany jest komunikator, czat. Możesz wysyłać wiadomości do pracowników, do współpracowników. Wybieramy tutaj dodaj nową wiadomość. Zaznaczamy, do jakiego pracownika chcemy wysłać wiadomość. Możemy też wybrać grupę pracowników. Wpisujemy treść wiadomości.
Możemy również podpiąć plik. Cała historia komunikacji zapisana jest w systemie. Zawsze możesz do niej wrócić. Co jest najważniejsze? Możesz wysłać wiadomość spod różnych obiektów w systemie. Na przykład spod szansy sprzedaży, spod maila, spod zadania. Pokażę teraz, jak to robimy. Spod szansy sprzedaży wysyłamy komunikat. Historia komunikatów też zostaje pod szansą. Wchodząc w maila, w tym miejscu możemy wysłać komunikat i taki mail będzie powiązany z komunikatem. To samo że możemy zrobić spod oferty, spod zadania. Zobacz, ile czasu możesz zaoszczędzić. Nie musisz informować kolegi, współpracownika, o jaki temat sprzedażowy Tobie chodziło, o jakiego maila, o jakie zadanie. Osoba odbierająca komunikat może spod wiadomości właśnie otworzyć tego maila, tą szansę, to zadanie. Ostatni moduł, jaki chciałabym omówić, to mapa klientów. Na mapie klientów możesz wyświetlić wszystkich swoich klientów. Możesz również pofiltrować tych klientów po statusie współpracy. Na przykład wyświetlić swoich aktywnych klientów lub tylko potencjalnych. Jeżeli umówisz się na spotkanie, możesz w łatwy sposób zweryfikować, jakiego klienta z aktywnych lub potencjalnych mógłbyś odwiedzić po drodze. Mam nadzieję, że pokazałam Tobie, jak system C R M może usprawnić Twoją pracę. Pamiętaj, C R M to nie jest Twój wróg. To przyjaciel, który pomoże Ci budować lepsze relacje z klientem i osiągać lepsze wyniki sprzedażowe. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne vlogi.